Jak idę do auta, na przykład o szóstej, jak mam do pracy na szóstą, to boję się <laughs> wchodzić do tego garażu, jak jest taki ciemny. Wybierz z listy. Dobra, mam już wszystkie niezbędne rzeczy. Cieszę się, bo udało mi się dorwać goździki. Bardzo długo polowałam na goździki, że tak to powiem, bo nie było cały czas w żadnym sklepie. I dzisiaj moim oczom ujrzały się goździki, więc jadę teraz robić jabłka z ciastem francuskim i herbatkę z goździkami. Zaczniemy od tego, że najpierw trzeba obrać jajka. Co ja gadam? Najpierw <laughs> trzeba obrać jabłka. I tak, od tego zacznę. Potrzebne mi są cztery. W ogóle jeszcze nie ogarniam do końca tego mieszkania w, ty, w ten sposób, że nie wiem, gdzie są najlepsze kadry. I tak staram się Was jakoś postawić, ale nie wiem, gdzie najlepiej będzie wszystko widać. Potrzebujemy jakiegoś kapsla, kieliszka, czegokolwiek takiego, czym będziemy mogli zrobić dziurę na środku tego jabłka. Muszę kupić obieraczkę. Nie wiem, gdzie się podziała nasza stara, ale y, dla mnie to jest totalny must have. Co szczekasz? Czy ty mnie zaczepiasz, Bali? Robię coś dobrego do jedzonka. Niestety nie dla ciebie. Jak się patrzy, siedzi tam zhipnotyzowany. Bierzemy. Robimy tak.
I chodzi o to, żeby powstało coś takiego. Dużo tego zrobiłam. W ogóle ostatnio było mniej troszeczkę. Teraz bierzemy blachę. Albo nie, jeszcze nie. Albo tak, już tak. Bierzemy te jabłuszka, bierzemy jeden pasek i owijamy to jabłuszko tym naszym paskiem. Teraz jak mamy już te jabłka gotowe, to musimy posmarować je jajkiem, Balisiu. Co ty tak na mnie skaczesz dzisiaj? Dobra, jak mamy już posmarowane, to bierzemy cynamon. Wiem, że niektórzy robią tak, że mieszają najpierw w miseczce cynamon z cukrem, ale nie chce mi się, szczerze mówiąc. Bierzemy cynamon i sypiemy na wszystko, na każde po kolei. Zrobię yy, spóźnionego birila, bo zapomniałam o tym kompletnie. Subcio. Dobra, biorę Was teraz tutaj, będziemy nastawiać piekarnik. Teraz poczekam chwilkę, aż to się chociaż troszeczkę nagrzeje, bo powinnam to zrobić dużo wcześniej, no ale trudno. Teraz będziemy robić herbatkę, tylko zadzwonię najpierw do Tymci, spytam się, gdzie jest, żeby jej nie wystygło.
Halo?
Za ile będziesz?
A co?
E, nie, robię herbatkę i nie chcę, żeby ci wystygła.
Potrzebujesz coś? No ja jeszcze zajadę po żwirek dla kotów i jadę od razu do ciebie, więc nie wiem, tak z dwadzieścia minut myślę.
Dobra, dobra, to tyle.
No.
Pa, pa!
Pa!
Tym ci jeszcze nie ma, ja już zrobiłam herbatkę, żeby wystygła. I tak, spędzimy sobie tak teraz popołudnie. Dawno się nie widziałyśmy, więc sobie pogadamy, pojemy, wypijemy herbatkę. I potem pewnie będzie już czas, bo jest czternasta. Za trzy godziny mam pracę, więc myślę, że mm, będę się już później zbierała do pracy. A jutro jadę na usta. I bardzo się nie, że stresuję, ale chciałabym już być po. Chciałabym już widzieć ten efekt końcowy i, i wiedzieć, jaki to jest ból, w sensie już być po tym bólu, bo słyszałam, że ten ból jest ogromny. Mam dość wysoki próg bólu, ale myślę, że yy, te usta mogą mnie pokonać, więc chciałabym już być po, żeby po prostu, wiecie, wiedzieć, jakie to jest uczucie, widzieć siebie już w tych ustach. No nie wiem, chcę być już po prostu po. Nie szczekaj na mnie. Nagram wam y, teraz balinkę. Jak niedźwiedź bali. Jak niedźwiedź. Jak niedźwiedź bali. Jak niedźwiedź.
Dzień dobry, dzień dobry. Ale pięknie pachnie świątecznie.
Chodź, kochanie. Ja już mam święta.
To dobrze, bo mam dla ciebie prezent. Nagrywasz coś? Właśnie? A ja nagrałam, jak ja jechałam do ciebie z tym i mówię, jaka beka w ogóle ósmego listopada.
Czy wy wiecie, gdzie ja jadę? Jadę na Drwala. Jest dzisiaj ósmy listopad chyba, a ja jadę na Drwala. Niestety nie mój ukochany, bo ja kocham nad życie z żurawiną, ale drwal to drwal. Z żurawinką zjem za tydzień? Chyba tak za tydzień. Wcześniej tego nie miałam, ale dzisiaj naprawdę się już poczułam, jakby były święta przez ten prezent od Tymci, przez to, że jadę na drwala i przez to, że zrobiłam herbatkę z goździkami. To naprawdę czuję się po prostu, jakby był vlogmas. Dosłownie jakby był vlogmas. Jeszcze wożę w aucie prezent, y, prezent, kalendarz adwentowy dla kuzynki, bo zamówiłam dla wujka, więc naprawdę vlogmas pełną parą. Chyba nie tylko ja miałam taki pomysł, bo stoimy w korku. Kto by się tego spodziewał, że pierwszego dnia drwala utkniemy w korku? A zaraz mam pracę.
Czy o tym pani marzyła? Czy o tym pani marzyła?
Tak, bardzo.
Przyjechałyśmy właśnie na plażę, bo Julka mieszka w Warszawie i marzyła o tym, żeby przyjść na plażę. Więc spełniam marzenia. Niedługo święta, więc zostałam Mikołajem i zabrałam ją na plażę.
Ale taka zobacz, jak ona. Z oczkami. Widzisz?
Mhm.
Kurde.
Byłam właśnie w Biedronce, bo przypomniałam sobie, że jutro jest wolne i pojutrze też jest wolne, więc e, zaopatrzyłam się oczywiście <laughs> w wszelkie niezbędne rzeczy. Kupiłam samą chemię i tak wracam do domku.
Dziesiątej.
Przyjadę po ciebie. Sky, chodź tu.
Pa.
Pa! Zostałam sama w domku, właśnie będę montować vloga, yy, bo Julka pojechała właśnie na koncert. Na koncert, na który tak w ogóle przyjechała. W sensie przyjechała też nad morze, ale naszym założeniem było to, że pójdziemy razem na ten koncert. A ja wczoraj zrobiłam usta i nie spodziewałam się, że będzie aż tak źle. Wiecie, to jest moje pierwsze w życiu ingerowanie jakkolwiek w swój wygląd. I naprawdę nie sądziłam, że to jest taki ból i że po prostu tak to wszystko wygląda, bo wczoraj, pewnie też dlatego, że się bardzo stresowałam, ale yy, wróciłam do domu i nie byłam w stanie nic zrobić, poszłam spać, bo tak mnie głowa bolała, że nawet Julki z dworca nie odebrałam. Przyjechała do mnie sama biedna. Nie mogę się doczekać, aż zejdzie opuchlizna i aż będą już tak wyglądać, wiecie, jak mają wyglądać normalnie, bo aktualnie to <laughs> czuję się trochę jak klaun, ale wiem, że będzie ładniej i że warto chwilę pocierpieć. Jeszcze chwilę się zastanawiałam, czy w ogóle nagrywać vloga w takim wydaniu, ale stwierdziłam, że chcę być yy, z wami szczera, chcę być jak najbardziej autentyczna, więc po prostu to nagram. I, i wiecie teraz już, że nie poszłam przez to na koncert i mm, na szczęście nie zależało mi jakoś tak super bardzo na tym koncercie, ale wiem też, że gdybym poszła, to byłoby super. No niestety, nie zawsze w życiu <laughs> jest tak, jak chcemy. E, bardzo bolą mnie usta, naprawdę bardzo dziwne to jest uczucie, ale e, jest lepiej niż wczoraj, jest naprawdę lepiej niż wczoraj, więc idę montować vloga.
Wiecie, co jest dla mnie najgorsze w tej całej przygodzie z ustami? To, że muszę pić wodę. W dodatku muszę pić jej dużo, a ja ogólnie na co dzień nie piję wody. Ja nie potrafię pić wody, nie lubię pić wody. Chyba wam tego w ogóle nigdy nie mówiłam, ale ja mam ogromny problem z wodą i parę razy już próbowałam się przekonać, po prostu nie jestem w stanie. Mm, a teraz muszę pić dużo tej wody. Piję od paru dni dwa litry dziennie. I to jest dla mnie najgorsze w tym wszystkim. Jeszcze najgorsze jest to, że nie mogłam wypić kawy wczoraj i nie mogłam jej wypić dzisiaj. Nie pamiętam, czy jutro już mogę, czy nie, ale po prostu mm, bardzo się staram. I wychodzi mi to, ale przyjechała do mnie właśnie siostra na spontanie, <laughs> w sensie napisała, że jedzie do mnie, więc dzień dobry.
Hej.
Nie spodziewałam się ciebie tak szybko. Chcesz sushi?
Tak, bardzo.
Zapraszam. Jadę po Julkę, bo właśnie dała mi znać, że y, koncert się skończył, więc ją odbieramy. Czuję się, jakbym jechała po swoje dziecko po prostu, które było na koncercie.
E, Julia.
Jak było?
Fajnie, ale to ci powiem później poza kamerą.
Gdzie panią zawieźć?
Do ciebie. Do domu. Do łóżka.
Wyruszamy. Jedziemy do Sopotu. Właśnie zmierzamy w stronę plaży. E, udało mi się w ogóle pomalować te usta teraz już tak, że nie widać tych siniaków, na czym mi najbardziej zależało, ale czułam się dosłownie, jakbym malowała po jakimś, e, nie wiem, nie czułam ich po prostu, jakbym miała dalej znieczulone. Czy w prawo?
Tu idziemy prosto.
A teraz jesteśmy właśnie pod mieszkaniem, w którym Julka mieszkała, jak mieszkała w Sopocie, bo był taki okres czasu. Julka chyba przeżywa jakiś sentyment.
No, chciałabym tu wejść znowu.
Ale tak, zmierzamy teraz w stronę plaży. Mijamy dużo przepięknych piesków i przykro mi, że nie wzięłam żadnego mojego. Ale też dobrze, bo wpadłyśmy po drodze na pomysł, żeby pojechać do Multikina wracając, więc zahaczymy jeszcze o świąteczny film. Więc yy, tak, wprawiamy się w klimat świąt.
Tu zawsze chodziłam na spacery przed szkołą, jak mieszkałam. I zdałam sobie sprawę z tego, że już zaraz miną trzy lata. Pięknie.
Bardzo śmierdzi, prawda? Czujesz to?
Ja tego nie czuję, tak samo jak wczoraj.
Okej.
Zobacz, jak dużo ludzi.
Sporo. No bo jest święto, jest wolne.
Pięknie. Chcesz zdjęcie?
Tak. <laughs> Robimy zdjęcia, bo y, tak cudownie to wygląda, że jest jakby, wiecie, woda, ląd i woda, że teraz właśnie zamieniłyśmy się i Julka poszła. I będziemy robić fotki. I naprawdę jest tak dużo cudownych piesków. No ale gdybym wzięła psa, to, to bym nie mogła teraz e, jechać do kina. Idziemy do kina.
Na świąteczny film. Ale się cieszę.
Tak. I jesteśmy dziesięć minut przed czasem, co jest dla mnie nowością, bo zawsze przyjeżdżam spóźniona i tak jeszcze zdążam na... Zdążam czy zdążam?
Zdążam, zdążam.
Zdążam na reklamy, ale... Ale... Nie wiem co. <laughs> Po prostu jestem, jesteśmy dziesięć minut przed czasem.
Idziemy jeszcze po popcorn, a Klaudia będzie jeść na czosy, mimo że nie powinna.
Słucham.
Ale pusto.
Jak się czujesz z tym, że weszłaś do budynku Multikina, a nie po prostu do galerii?
Super.
Bo Julka mówiła, że ma takie doświadczenie.
U nas w Warszawie tak nie ma.
Tak, że po prostu w Warszawie nie ma budynku Multikina. A ja w sumie przez to zawsze czuję taki vibe fajny, że wiecie, nie idę do galerii, tylko po prostu idę do budynku Multikina.
<laughs> Byliśmy w kinie i byliśmy na filmie Uwierz w Świętego Mikołaja. I ten uwierzyłam w to, że ten film był bardzo straszny i bynajmniej nie dlatego, że był horrorem, tylko był po prostu dramatyczny.
Uwierzyłaś? Ja uważam, że Julka przesadza, ja bym dała dziesięć na dziesięć.
Jesteś pewna?
Ten film był świetny, poczułam klimat świąt i moją ulubioną postacią jest Aldona.
Aldona.
Tak, Aldona była top.
Mm.
Dlaczego uważasz, że był okropny?
Nie chodzi o to, że był okropny, tylko był absurdalny. Działy się tam rzeczy, których nie jestem w stanie zrozumieć i to nie, to nie było głupie, ale śmieszne, tylko to było głupie, ale nie do zrozumienia, ale pośmiałam się. Tylko że nie z, nie z humoru, tylko z absurdu sytuacji.
Też się dużo śmiałam. W każdym razie uważam, że świetny, świetny pomysł na spędzenie czasu. Wprowadziłyśmy się w klimat świąt i naprawdę ten film nie był taki straszny, jak Julka go opisuje.
Nie, ja się mega cieszę, że poszliśmy do kina yy, i że jest klimat świąt, ale no nie wiem.
A teraz się przesiadamy, bo Julka stwierdziła, że chce prowadzić. Trochę się boję.
Tak szczerze, to naprawdę się trochę boję.
Że będę prowadzić?
Tak.
Czemu?
No nie wiem, nigdy z tobą nie jechałam tak naprawdę. W sumie nigdy z tobą nie jechałam, prawda?
No. No nie, no bo mało kto ze mną jechał.
Czy kiedyś może jak twoja mama dała, czy coś jak byłam w Warszawie? Nie, chyba naprawdę nigdy z tobą.
W Jastrzębiej Górze może raz, nie wiem.
Nie, nie jechałam z tobą nigdy w Jastrzębiej.
To nie jest, to jest manual, tak?
Tak, to jest manual.
Dobrze.
Proszę y, prosto i bezpiecznie. Bez, bez żadnych szaleństw.
Sprzęgło, hamulec, gaz. Dobrze.
Najpierw proszę sobie odpalić, żeby szyby odparowały.
E, potrzeb...
Tutaj masz.
Potrzebuję... Potrzebuję, moja droga, nawigacji na pewno.
Ja cię będę nawigować.
Jadę autem. Pierwszy raz jedziemy razem.
To prawda.